No, przed chwilą mi przyszło radio. Kupiłem takie radio nasłuchowe. Pan twierdzi, sprzedający znaczy, że ono jest nowe, że ktoś, no jego syn po prostu, nie chcę mówić szczegółów, na czym to polega. No. To przykra sprawa. No. To jest brat tego pana. Kupił i źle się stało z tym panem, znaczy z jego bratem. Dobra, rozpakujemy, rozpakowujemy. No rzeczywiście nowizna. Stan super. Nawet ja potem nagram film dokładny. Ech, tu jest pełna dokumentacja. Wybaczcie, mam brudne ręce, bo robię przy tym, przy antenie. Naprawdę cena była 725 z wysyłką. To jest naprawdę świetna cena. No tak wygląda bok. Kurde, no naprawdę jestem pod wrażeniem. A no czasami, jak się to mówi, nieszczęścia chodzą po ludziach. No czasami tak bywa. No co zrobić? No pewnie ktoś umarł. Jakieś łyżki, jak to w domu sobie obejrzy, garki aluminiowe, młynek do kawy. Tu to taka drobnica, nic ciekawego. Tu go znosi co chwilę. Chyba kuchnię. Wosku. No, specjalnego nic nie ma.
Jadę potem do sklepu po ziemniaki, jak będę wracał, to tu wejdę. Bo może coś ciekawego będzie. Chciałem wam pokazać, co znalazłem dzisiaj na śmietniku. Czemu to ktoś wyrzucił tak porządny, kurde, stół tejowy. Tak to wygląda. Kawał bryły. Tylko tu ktoś frezował. <clears throat> Prawdopodobnie chciał obciąć to na długość. Tak mi się wydaje, no. Można jakąś tam fajną frezareczkę zrobić z tego. To znaczy stół, nie? Świetna sprawa. Kurde, podoba mi się. To jest ciężkie, bardzo ciężkie. Ua. Teraz następna sprawa. Kran. To jest wszystko mosiądz. Tu jest następny kran, kawał kloka. Ja go jeszcze wywaliłem to ze środka. To co niepotrzebne. Tu jest jeszcze też mosiądz. To trzeba będzie przeciąć i wywalić, bo to jest stalowe. Co jeszcze? To. Nie mam pojęcia, do czego to jest. Tu są śruby takie kontrujące. Tu jest takie coś na przegubie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Teraz tak, pokażę wam, ale to jest ze składnicy złomu. Kupiłem szlifierkę. Okazało się, że ona tak hałasowała, a ona to jest taki model MWS 860 11 tysięcy obrotów na minutę. Mniejsze z tym. Ale tu chodziło o to, że ktoś tu, nie wiem, ten przycisk rozwalił w środku korpus i po prostu panewka się nie trzymała. I dorobiłem panewkę i na taki klej. Ta panewka jest, ona jest ślepa tak zwana. Nie chcę się tego rozkręcać, żeby pokazać dokładnie, o co chodzi. I pasuje idealnie i chodzi naprawdę bardzo dobrze. Bez zastrzeżeń.
Miałem wątpliwości, czy ona będzie w ogóle działać, ale no zrobiłem tą panewkę, zakleiłem. Tą tuleję, tam wewnątrz są takie przegrody i tą tulejkę z mosiądzu, bo to jest z mosiądzu panewka, polutowałem i tą cynę wlałem, dlatego tu jest zalane, bo tu, żeby mi ta cyna nie wyciekła. I trzyma się bardzo dobrze i tnie bez żadnego problemu. Teraz tak. Ta dmuchawa z poprzedniego filmu, co pokazywałem, tylko to wywaliłem, bo to mi niepotrzebne. Dałem kondensator 2,5 mikra, 2,5 mikrofarada i chodzi naprawdę świetnie. Także jest sprawna. No tak to by było. Wkrótce pokażę Wam film na temat kończenia pracy hulajnogi. No uciąłem ten element. No to trzeba będzie szlifować jeszcze, albo nie wiem, no na tokarkę to nie ma jak złapać. To jest za wielkie. A bazowanie to będzie na krawędzi, no. Albo z tej, albo z tej, bo to jest <clears throat> fabryczne, także no, to jest obcięte. To się może przyda do czegoś, nie wiem, tu obciąć. To jest tak twarde. Podejrzewam, że to jest używane w maszynach CNC, bo pierwsze spotykam takie aluminium. Przed wielu laty dostałem z Politechniki Częstochowskiej materiał, blachę. I nie dało rady w ogóle uciąć brzeszczotem. Trzeba było na gilotynę. To było aluminium na samoloty. Zobaczcie, jak potrafiło wyrwać. Trzymam bardzo mocno szlifierkę kątową i po prostu darowałem sobie ścięciem dalej, żeby sobie krzywdy nie zrobić. No i resztę dociąłem brzeszczotem. Tak samo bardzo, bardzo ciężko to szło. Ważne, że jest obcięte. To jest na pewno jakieś, to nie może być jakieś byle jaka glina, bo to jest naprawdę solidne. No. Cieszy mnie to, że to jest stół fajny, kurde. Na frezareczkę taką jakąś do drobnych elementów to idealna sprawa będzie.